Dzisiaj pierwiastkowanie i przygotowałam dla Was trzy przykłady. Pierwszy z nich, 2 razy pierwiastek z 2 do kwadratu równa się. To zobaczcie, w przykładzie pierwszym skorzystamy sobie tu ze wzoru, że pierwiastek z a kwadrat równa się a, czyli tej liczbie podpierwiastkowej. Czyli idąc tym przykładem, to będziemy mieć 2 razy 2 równa się 4. No to przykład drugi. 2 razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to będzie pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2. Możemy napisać, że jest to pierwiastek z 2 do kwadratu, a to się równa 2. Czyli 2 razy 2 będzie się równało 4. Albo skorzystać też z takiego wzoru, zobaczcie, a pierwiastek z a razy pierwiastek z a równa się a. No i przykład trzeci, 2 pierwiastki z 3 razy 2 pierwiastki z 3 równa się, no to zobaczcie, tutaj sobie zamienimy tą kolejność, żeby nam było łatwiej, czyli to będzie 2 razy 2 razy pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, a to się równa, no i już teraz nam jest łatwiej, 2 razy 2 jest 4, a pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, to omówiliśmy wyżej, to jest 3, czyli równa się 4 razy 3 jest 12.